Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 11. odcinku projektu Super Intuicja na podstawie książki o tym samym tytule Kurta Topperweina. Kochani, wczorajsze nagranie mi uświadomiło, jak bardzo mi brakowało tego, żeby być z Wami, żeby nagrywać. Dziękuję pięknie za komentarze, dziękuję pięknie za lajki. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie nie opuściliście pomimo mojej choroby i pomimo mojej nieobecności. Naprawdę jestem wzruszona tym. Kochani, zacznę od drobnego ogłoszenia. Dzisiaj jeszcze będzie filmik, natomiast zmieni się troszeczkę formuła. Od przyszłego tygodnia będę z Wami od poniedziałku do czwartku. W każdy dzień będzie nagranie. Dlaczego postanowiłam tak? Dlatego, że no, robi się coraz cieplej, weekendy spędzamy poza domem, zarówno Wy, jak i ja no, łakniemy tego świeżego powietrza i też spędzania aktywnie czasu, więc na weekendy mnie nie będzie, natomiast będę przez 4 dni w tygodniu. I oprócz tego teraz będziemy mieć dużo takich zadań, które mają pobudzić naszą intuicję. I chodzi mi też o to, żebyście mieli czas, żeby troszeczkę nad nimi usiąść, zastanowić się, przemyśleć, wprowadzić je w swoje życie. Dzisiejsza lekcja będzie stricte polegała na tym, żeby pewne rzeczy sobie uświadomić, nad pewnymi rzeczami się zastanowić i kochani, nie rezygnujcie z tego, bo świadomość jest bardzo, bardzo ważną sprawą i jeżeli nie jesteśmy czegoś świadomi, nie jesteśmy w stanie tego ani zmienić, ani zrobić czegoś pozytywnego dla siebie. Dlatego tu będzie kilka kwestii i warto, żeby sobie usiąść właśnie z notesem czy z zeszytem i sobie po prostu to spisać. Zadać sobie pytania, będzie tu kilka aspektów, więc możecie sobie na każdy dzień przeznaczyć po dwa i poświęcić te 10 minut dziennie. Pamiętajcie, że jak robimy cokolwiek, tak robimy wszystko i jeżeli naprawdę zależy Wam na pobudzeniu swojej intuicji, na rozbudzeniu swoich umiejętności i zdolności intuicyjnych, no to trzeba się w to zaangażować i potrzeba dać sobie na to czasu troszeczkę. No i przede wszystkim <clears throat> robić to z pełnym zaangażowaniem, tak? Bo jeżeli będziemy to robić na półepka, tylko słuchając, to niczego nam to nie przyniesie. Ja sama mam zamiar gruntownie się zastanowić nad tymi tematami, wszystko sobie ponotować, bo dzięki świadomości i temu, co my naprawdę myślimy w danym temacie, uświadomienie sobie tego, to pozwala nam na zmianę, tak? I też ważne tutaj w kontekście tej dzisiejszej lekcji będzie to, żebyście stanęli ze sobą w prawdzie. Żebyście nie zakłamywali rzeczywistości w sensie takim, odpowiadając na pytanie, że nie, ja tego nie mam, albo ja całkowicie się z tym zgadzam, jeżeli tak w rzeczywistości nie jest. Dlatego jest ważne, żeby się dać sobie chwilę czasu, żeby się nad tym zastanowić. I kochani, dzisiaj zaczynamy w dzisiejszym odcinku, który będzie dalszą odpowiedzią na pytanie oczywiście, co to jest intuicja. Jak już mówiłam, Kurt to rozparcelowuje na części drobne. Dzięki temu jesteśmy w stanie sobie uświadomić wszystkie aspekty intuicji. I teraz przez kilka na kolejnych odcinków skupimy się na tym, czy można trenować intuicję. I każdego dnia będzie drobne zadanie do wykonania. Oczywiście dzisiejsza lekcja będzie w zasadzie polegała na zastanowieniu się, na uświadomieniu sobie pewnych rzeczy. Natomiast kolejne zadania będą polegały na tym, żeby je powoli wprowadzać w swoim życie. Zaczynamy, kochani, przechodzić do konkretów, czyli do budzenia swojej intuicji i do budzenia swoich zdolności. I kochani, intuicja, czyli inaczej bezpośrednie pojmowanie rzeczywistości, bezpośrednie, ponieważ nie potrzebujemy do tego naszych zmysłów, żeby coś wiedzieć, tak? Zawsze pozwala nam na podejmowanie trafnych decyzji. Zawsze. Jeżeli idziemy za głosem swojej intuicji, to nie ma opcji, żebyśmy się pomylili. Ale możecie tutaj też, że tak powiem, nie zgodzić się z tym faktem i stwierdzić, że trafne decyzje można podjąć również za pomocą logiki i jasnego umysłu. Jednak, kochani, istnieje zasadnicza różnica. Decyzja intuicyjna zgadza się i to długoterminowo i we wszystkich dziedzinach. Obojętnie jaki aspekt swojego życia nie poruszymy i nie pójdziemy w tą stronę za głosem naszej intuicji, to zawsze będzie działało to długoterminowo i zawsze otrzymamy idealną odpowiedź, tak? I tutaj w jednym z poprzednich odcinków było, żebyście sobie spisali, wypisali sobie swoje błędne decyzje z ostatnich 12 miesięcy, tak? Kiedy popełniliście błąd, kiedy się pomyliliście. I tutaj przypominam, że tu nie chodziło o samobiczowanie. Jeżeli tego nie zrobiliście, to zróbcie to zadanie. Dlaczego? Dlatego, że to Wam pomoże uświadomić sobie, że jednak rozum nie zawsze daje nam dobre odpowiedzi. Jeżeli kierujemy się tylko rozumem, to popełniamy błędy. I jest to całkowicie naturalne i normalne. I chodzi o to też sobie tutaj, żeby przypomnieć sobie, jak często w naszym życiu musieliśmy zrewidować decyzje podjęte tylko na podstawie naszego rozumu. I kochani, każdy z nas tak miał, ja również. Nieraz się w życiu pomyliłam. Natomiast pragnę tego, żeby mieć takie prowadzenie, a wiem, że tą mądrość w sobie mam, pragnę to tak w sobie obudzić, żeby już tych błędów nie popełniać, żeby oszczędzić sobie czas, oszczędzić sobie nerwy i podążać w dobrym kierunku. I dzisiaj, kochani, skupimy się na stworzeniu podstaw, bo w ten sposób jesteśmy w stanie obudzić naszą intuicję. Intuicja, kochani, potrzebuje podstawowych przesłanek, by móc się rozwijać. I wiele tutaj, kochani, zależy od naszego nastawienia, od naszych myśli, od naszych przekonań, których często nie jesteśmy świadomi. To, co jest ukryte w naszej podświadomości, to nas bardzo często blokuje, nie pozwala nam ruszyć do przodu. I dlatego w dzisiejszym dniu i przez ten weekend skupimy się na tym, żeby sprawdzić, jakie jest tak naprawdę nasze nastawienie do intuicji. I możliwe jest, że dopiero teraz uświadomicie sobie swoją antyintuicyjną postawę. I to jest, kochani, bardzo ważne, bo jeżeli macie przekonania, które są przeciwne intuicji, które jej nie wspierają, no to to was blokuje, to blokuje wasze zdolności intuicyjne. I w momencie, kiedy sobie to uświadomicie, zarówno wy, jak i ja, będziemy mogli je zmienić. I jeśli nasze osobiste nastawienie do intuicji, nasze wątpliwości, nieufność przeszkadza nam w rozwoju naszych intuicyjnych mocy, będziemy mogli znaleźć tego przyczynę i zmienić swoje nastawienie. O ile oczywiście chcielibyście rozwinąć swój potencjał, tak? I pierwsze, uświadom sobie swoje nastawienie do intuicji. Zadaj sobie pytania.
Czy jesteś sceptyczna, sceptyczny, gdy ktoś mówi o swoich zdolnościach intuicyjnych? Jakie to w Was wywołuje uczucia? Jakie myśli się pojawiają w Was? Czy wątpicie, że istnieje intuicja? Czy jesteście nieufni, gdy musicie się zdać na swoje własne odczucia, na swoje własne uczucia? To jest pierwsza podstawa. Druga rzecz. Zdecyduj się na intuicję. Daj jej miejsce w swoim życiu. Chodzi o to, żeby obdarzyć swoją intuicję zaufaniem. Pozwolić, by ona działała. Działać spontanicznie, bez uprzedniego rozważania wszystkich za i przeciw. I to możecie, kochani, sobie wprowadzić właśnie przy jakichś takich niewielkich na razie życiowych sprawach, ale w takich prostych wyborach, na przykład, którą drogą dzisiaj mam iść, tak? I idźcie za tym impulsem. Wybierzcie tą drogę, którą poczujecie, że pierwsza się pojawi, tak? Że idź w prawo, nie w lewo, tak jak normalnie idziesz. Albo skręć tutaj, a nie tutaj. I w zdecydowaniu się na intuicję to jest po prostu oświadczenie sobie. Dziś wybieram intuicję, tak? Decyduję się na to. Ufam swojej intuicji. Pozwalam, by ta intuicja działała. Jak Wam mówiłam, słowa mają ogromną moc. Możecie to sobie stworzyć w formie afirmacji. Trzecią rzeczą jest pożegnaj się z myślą, że dobre jest tylko to, co jest rozsądne. Rozsądek jest dobry, ale nie jest on jedyną możliwością do tego, żeby iść w dobrym kierunku, tak? Bo czwartą rzeczą jest bądź raczej otwarta, otwarty na przekonanie, że prawidłowe jest to, co się zgadza, co współgra, co czujecie, że jest zgodne z wami. Bo jeżeli coś jest w zgodzie z wami, jeżeli czujecie się z tym dobrze, to znaczy, że to jest dobry kierunek dla was. Piąta rzecz. Rozpoczynaj każdy dzień z pozytywnym nastawieniem. Doszukuj się w swoim życiu przyjemnych stron. Śmiej się częściej. Pozwól, by w Twoim życiu rosła radość, tak? I to jest to, co też Wam niejednokrotnie mówiłam. Początek dnia to jest najlepszy moment. Jeżeli otwieracie oczy, w momencie, kiedy otwieracie oczy, uśmiechnijcie się do siebie. Powiedzcie sobie od razu, że dziś będzie cudowny dzień i uśmiechnijcie się na to. Zobaczycie, jak Wasz dzień się będzie fajnie układał. Jak będziecie mieć zupełnie inne nastawienie do tego, co Was w danym dniu czeka. Nawet jeżeli Was czeka praca, tak? Szósta rzecz. Myśl pozytywnie. Piszcie przez cały tydzień, o czym myślicie i wyciągajcie wnioski z tego, co zapisaliście.
Nie narzekajcie z powodu niepowodzeń, a dostrzegajcie każdy, nawet maleńki sukces. Jeżeli nasze skupienie idzie w kierunku tego, co nie wyszło, no to nastawiamy się negatywnie. Nasze myśli zaczynają się zapętlać w tym kierunku. Natomiast kiedy się skupiamy na tym, co nam wyszło, albo nawet w tej trudnej sytuacji potrafimy znaleźć plusy jej, że okej, to ja się mogę czegoś nauczyć i wyciągnąć z tego lekcję, to nasze nastawienie staje się pozytywne i już z zupełnie innego punktu ruszamy w dany problem nawet, tak? Nagle zaczynają się pojawiać rozwiązania, bo nie skupiamy się na tym, co nie wyszło. Skupiamy się na tym, co wychodzi. I nie utrudniajcie sobie życia takimi myślami jak nie potrafię tego, nigdy temu nie podołam, nie mogę. Po prostu to jest ważne, żeby zmienić swoje myśli. To jest uważność na swoje myślenie, tak? I ostatnie, nie, przedostatnie tutaj, wzmacnij swoją samoświadomość. Chodzi tutaj o to, żeby, kochani, poznać siebie i swoją moc. Nieprzypadkowo ludzie wierzący w swoją intuicję są świadomi siebie i ufają swojej wewnętrznej pewności. Są wewnętrznie wolni i niezależni i mają pozytywną postawę zasadniczą, tak? Czyli pozytywne podejście do życia. Istnieją ludzie, którzy są otwarci na zmiany i nie boją się żadnych zmian. I tutaj nasza otwartość na zmiany bardzo nam pomaga, bo jeśli pojawia się trudna sytuacja, to ona nie staje się dla nas tragedią, tylko staje się ona okazją do zmiany, tak? Pamiętajcie, kochani, że jeżeli coś się kończy, to może się zacząć coś nowego. Więc koniec nie jest końcem świata, tylko koniec jest początkiem czegoś nowego, tak? Nowego etapu, nowej pracy, nowego związku. Mówiąc krótko, są to ludzie, którzy bazują na swoich zdolnościach i dlatego nie odczuwają większego lęku przed nieznanym i których potrzeba bezpieczeństwa nie wyklucza już na samym początku każdej nowej idei jako ryzykownej. I ostatnią rzeczą, z którą Was zostawię, to uwierz w to, że Twoja intuicja zna nie tylko rozwiązania Twoich problemów czy odpowiedzi na Twoje pytania, lecz zna idealne rozwiązania i najlepszą odpowiedź. I z tym Was, kochani, zostawiam. Życzę Wam cudownego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek. Pozdrawiam, Magda.